Hej, kolejną książką, którą dla Was zrecenzuję w tym roku, będzie Czerwień rubinu Kerstin Gier. To pierwszy tom wspaniałej trylogii czasu. Gwendolyn Shepherd dorasta w niezwykle zwariowanej rodzinie. Jej kuzynka Charlotta posiada gen podróży w czasie, który ujawnia się pomiędzy 16 a 17 rokiem życia. W związku z czym pobiera lekcje w siedzibie strażników, tajnej organizacji, która po pierwsze dba o bezpieczeństwo wszystkich podróżników w czasie, a po drugie wypełnia pewną tajną misję. Jednak jak się okazuje, wcale nie Charlotta może podróżować w czasie, tylko Gwendolyn, u której ujawnia się gen umożliwiający przenoszenie się w czasie. Gdy prawda wychodzi na jaw, życie głównej bohaterki przewraca się do góry nogami. Jak na takie rewelacje zareaguje jej rodzina? Czy Gwendolyn odnajdzie się w nowej sytuacji? I czy sprosta powierzonemu jej zadaniu? Przekonajcie się sami. Gwen jest niesamowitą bohaterką, która nie poddaje się pomimo przeciwności losu. Jej przemyślenia i wypowiedzi potrafią rozśmieszyć każdego czytelnika. Gwen zaimponowała mi swoją dociekliwością w szukaniu prawdy, cierpliwością oraz nietuzinkowym spojrzeniem na świat. Czerwień rubinu, jak na pierwszy tom serii przystało, wprowadza nas w świat strażników, podróży w czasie, umożliwia poznanie bohaterów i zaprzyjaźnienie się z nimi. Jeśli komuś zależy na akcji, to nie będzie zawiedziony. W książce dzieje się dużo, akcja wciąga i czujemy niedosyt, że strony tak szybko uciekają. Spokojnie jak na wojnie. Od razu możemy sięgnąć po kolejne tomy. Niewątpliwym atutem książki jest jej prosty i przystępny język, dzięki czemu lekturę czyta się błyskawicznie. Kolejnym plusem są reguły Stowarzyszenia Podróżników w Czasie, fragmenty ich raportów, przedstawienie linii rodowych umieszczone przed każdym rozdziałem. Przez to lepiej możemy poznać strażników, ich misję oraz historię. To idealne dopełnienie głównego wątku. Mimo że nie powinno się oceniać książki po okładce, to właśnie ona zachęciła mnie do sięgnięcia po Czerwień rubinu. Jak sami widzicie, jest prześliczna, przyciąga wzrok i sprawia, że chcemy zgłębić kryjącą się w niej opowieść. Nie spodziewałam się, że odnajdę w niej niezwykłą tajemnicę, intrygujących bohaterów oraz przesłodkiego gargulca, przez którego uśmiech nie schodził mi z twarzy.
Historia o przygodach Gwendolyn wciąga nas, zaskakuje i trzyma w napięciu do samego końca. Jeśli Czerwień rubinu Was zaciekawiła, to zapraszam serdecznie do biblioteki szkolnej, gdzie znajdziecie całą trylogię czasu. Cześć!